W kolejnym odcinku Pory na przygodę. Dzisiaj gdzie byliśmy? Co dzisiaj dostaliśmy? Słabe rzeczy. Dzisiaj nagrywa mój kuzyn, bo Mateusza nie ma, bo jest nieobecny, będziemy grali. Natomiast będziemy grali gdzieś tak
W sobotę.
w sobotę albo niedzielę.
Mówił, że w sobotę, ale
Mówił w sobotę, no właśnie. Dzisiaj to będziemy musieli poszukać wioski dzisiaj. Ten odcinek będzie się nazywał odcinek Szukanie wioski. Jakby co, dawajcie lajki w górę. Jak dajcie jak najwięcej lajków, to w sobotę albo niedzielę pojawi się odcinek, który będzie
30 minut.
30 minut albo około 30 minut z Mateuszem będziemy grali.
Tak mówił Mateusz.
Razem będziemy już grali i na tym samym serwerze może.
Nie na tym samym tym save'ie.
Save, no.
Na split screenu.
No właśnie. Ja to teraz zaczniemy od robienia rzeczy specjalnych. Gdy znajdziemy wioskę, to będzie ok, bo ponieważ gdy to możesz coś tam sobie kupić. Czasami. Bo w pierwszym na odcinku.
Ja lecę.
Dobra, pa.
Mateusz, pamiętajcie, słyszycie tam grzecznie, nie?
Jak to się nazywało? Mieliśmy przecież.
Tak? Stop. No.
Jak to się było? No może będziemy robili tą samą serię, jak będziecie lajkować.
Kilka sezonów też.
Kilka sezonów może. Albo gdy będzie akurat.
Ile psów.
Ile psów. Wilczki. Jake'owie! Jake'owie! To jest rodzina Jake'ów. Ej, Jake'owie są ostrzy ludzie. No.
Zbierz expa.
Wybieram.
Nie zbierałeś.
Ile expa? Bogactwo. Jestem bogaty expa. Dobra.
Przed chwilą sobie graliśmy na innym save'ie, znaleźliśmy 5 diaksów.
5 diaksów, bo graliśmy z moim kuzynem. Nie?
No.
Nie? Kuzyna?
No. I znalazłem 5 diaksów od razu.
I jakby znalazł 5 diaksów, gdy powiedzieliśmy takie coś. Powiedziałem, będzie diaks, będzie diaks.
Ja mówiłem.
On powiedział, będzie diaks, będą diaksy. I kopnął w ścianę i od razu pojawiło się trzy diaksy.
Później znów.
Później 5 diaksów, gdy powiedziałam lawa, to wpadł do lawy i prawie zginął. Nie, kuzynie?
No.
O kurczak. Dobry.
Kurczak młody.
Młody kurczak. Kurczak mały.
Też myślimy nad taką serią, znaczy takich ciekawostek różnych, albo craftingów, których możecie nie wiedzieć, czy coś takiego.
No. No tak.
Znaczy każdy pewnie, ale na takich początkujących, wszystko.
Rosną, żeby tak nie było.
No.
No będziemy kręcili tą serię, gdzie będziecie tak dużo przez całe wakacje.
Przez całe wakacje.
Będziemy kręcili tylko wakacje może.
Nie no, podczas szkoły też powinniśmy kilka razy nakręcić, ale nie będzie takich często, bo wczoraj był odcinek i dzisiaj też będą dwa wstawione.
Albo wiem, niech będzie w sobotę.
I teraz będzie dopiero, nie w sobotę.
W sobotę. Albo nie wiem.
Dziś jest co? Dziś jest co?
Nie wiem. Chyba.
Czekaj, zrobię na chwilę stopa, zobaczę, co dziś.